Plac poświęcony Adolfowi IV, wnukowi Adolfa II, założyciela Lübeck, synowi Adolfa III, założyciela Nowego Hamburga. Taka Adolfplatz jest przy ratuszu. Przy ratuszu nazywał się od 1933 roku placem Adolfa Hitlera, który odwiedził Hamburg 33 razy. Ratusz jest na klasztorach, który ufundował Adolf IV. W dwóch klasztorach przy współpracy brata Brunona, który pomagał Przemysławowi II założyć klasztor Dominikanek w Poznaniu na ulicy Wronieckiej. Był kolonizatorem, to znaczy pomagał w budowaniu miast, jak również ufundował miasto Braniewo, Branice, gdzie biskup Natan ufundował olbrzymi ośrodek Miasteczko Miłosierdzia. Ratusz, gdzie wiele rzeczy stoi na tych klasztorach. Odbywały się tutaj uczty świętego Macieja.